Z Ewangelii według świętego Łukasza. Do grzesznika przyszedł w gościnę. Dzisiejsza niedziela to najbardziej niezwykła, najbardziej e, fantastyczna Ewangelia. Ewangelia, w której tak dużo rzeczy się dzieje. Ewangelia pełna dynamizmu. To Ewangelia, o której młodzi ludzie powiedzieliby, że jej bohaterem jest człowiek bez obciachu. Zacheusz. E, przełożony celników e, w Jerychu. Ten, na którego wszyscy patrzyli trochę z podziwem, trochę z zazdrością, a trochę z obrzydliwością, bo przecież kolaborował z wrogiem, kolaborował z Rzymem. Ale ten Zacheusz, dlatego że był gruby, antałkowaty i był niskiego wzrostu, nie mógł zobaczyć Jezusa. Nie zawahał się przed śmiesznością, żeby wejść na sykomora, na wielkie drzewo. I stamtąd chciał popatrzeć na Jezusa. A Jezus daje mu w prezencie coś niezwykłego. Mówi, zejdź prędko, bo chcę u ciebie dzisiaj zjeść wieczerzę. I oczywiście rodzi się w wielu pobożnych głowach zgroza. Jak to? Nie mógł pójść Pan Jezus do kogoś innego, musiał pójść do grzesznika. Ale tak czyni Jezus. Przychodzi do tych, którzy są chorzy, którzy się źle mają, którzy potrzebują lekarza. Tak czyni Jezus. Przychodzi do grzesznika i daje mu odpuszczenie grzechów. I koniec dzisiejszej Ewangelii niezwykły, kiedy Zacheusz mówi, jeśli kogo w czym e, skrzywdziłem, poczwórnie oddaję. Bo wtedy, kiedy człowiek uzyskuje dar przebaczenia od Boga, wtedy jego serce robi się ogromne. Wtedy dostrzega też, ile zła zrobił sam swoim życiem. I wtedy to zło próbuje naprawić. To dlatego Bóg przychodzi do mnie i do ciebie, bracie i siostro. Do nas grzeszników. Po to, żeby poszerzyć nasze serce. Po to, żebyśmy tak jak On umieli przebaczać.